Za nami dwie kolejki rozgrywek w 11. grupie klasy B. Do udanych nie mogą ich zaliczyć zawodnicy Ajaxu Rojów, którzy na inaugurację przegrali z rezerwami Pogoni Nowe Skalmierzyce 0:10, a w minioną niedzielę 5 września musieli uznać wyższość Wtórkowianki Wtórek, która wygrała 4:2. W spotkaniu z Wtórkowianką była jednak nadzieja na zdobycie punktów, ponieważ Ajax do przerwy prowadził 2-1 po bramkach Mateusza Wawrzynowicza i Dawida Mazura. Po zmianie stron to goście byli skuteczniejsi i przeważali na placu gry, co zaowocowało zdobyciem jeszcze trzech bramek. Zwycięstwo w Turkowiance dał hat-trick Tomasza Jasińskiego oraz jedno celne trafienie Dawida Nettera.
No cóż, mecz przegrany, mecz miał dwa oblicza do przerwy. Myślę, że tutaj Ajax był lepszą drużyną, miał przewagę. Gra się toczyła głównie na połowie przeciwnika. Trochę szkoda, że zostały tylko dwie sytuacje wykorzystane, natomiast po przerwie no to już przewagę miał zespół gości.
Źle nie graliśmy. Pierwszą połowę troszeczkę żeśmy przespali. No ale w drugiej połowie pokazał się nas Tomek, który strzelił hat-tricka. Wyliczą się 3 punkty i teraz myślimy o kolejnym meczu.
W Ajaxie przed startem sezonu doszło do dużych zmian kadrowych. Zespół opuścili Daniel Adamski i Kornel Ziemnik, którzy przeszli do Rogaszyc, a także Tobiasz Misterek, który reprezentuje teraz barwy Siedlikowa. Zespół z Rojowa ma do dyspozycji 10 nowych graczy, głównie z juniorów Wiktorii Ostrzeszów, Akademii Piłkarskiej Ostrzeszów i LZS-u Siedlików. W drużynie nastąpiła również zmiana szkoleniowca. Grającym trenerem jest Mateusz Wawrzynowicz, który wcześniej był zawodnikiem Rogaszyc. Zastąpił on na tym stanowisku Tomasza Dłubka, którego jednak wciąż możemy oglądać w roli piłkarza. Prezesem klubu niezmiennie jest Łukasz Kępa.
Nie ma tych starszych zawodników. Jeżeli już są starsi zawodnicy, to po prostu chcą mały grosz, żeby za to grać, a nas nie stać. Więc namówiliśmy dużej, dużej ilości młodzieży, która chce sobie pograć już na szczeblu seniorskiej piłki, więc nie zrobiliśmy żadnych problemów z tym.
Ajax nie słynie już z tak dużych problemów finansowych jak kiedyś. Zespół, krótko mówiąc, radzi sobie. Są pieniądze na opłaty sędziowskie czy transport na mecze. Jedyną bolączką jest opłacanie sztucznego boiska w Ostrzeszowie, na którym Ajax zmuszony jest rozgrywać mecze ligowe. Póki co nie ma szans na remont boiska w Rojowie. Jak mówi prezes Kępa, obecnie tylko jego połowa nadaje się do przeprowadzenia choćby treningów. W zespole w poprzednim sezonie pojawiły się nawet marzenia o awansie.
W tamtym sezonie gdzieś tam były aspiracje nawet na tą A-klasę, ale później przez zimę wszystko się porozpadało. Chłopacy albo powyjeżdżali do pracy gdzieś za granicą, więc nie mieliśmy tego składu i wszystko poszło w marne.
Kolejnym przeciwnikiem Ajaxu będzie Korona Chełmce. To spotkanie odbędzie się 12 września na stadionie w Opatówku.